Witajcie moi kochani na nowym kanale. Subskrybujcie.
Dubbing to z boka w czwartej gęstości. Kto za? Macie zrobić trzy razy tyle, ile łapek ma Kławku. Trzy tysiące. I ktoś się podszywa pod mojego królika na serwerze Minecraft. Please zbanować.
Proste, pro, pro, proste.
Czwartej gęstości.
Cześć, witajcie, ja jestem Teobok, a dzisiaj poradnik jak się bawić.
Po pierwsze i wywalamy miskę.
idziemy
Stoimy i patrzymy, co myśmy zrobili.
Hatfu, wkładamy sobie łapę do buzi i obgryzamy paznokcie jak przystało na kulturalnego dżentelmena. Mniam, mniam. Wąch, wąch. W T F, co to za kamera? Walić, zjem to gówno. Mniamem. Coś mnie swędzi pod ogonem. Pewnie to grzybica, hehehe, jaki jestem zabawny, prawie jak polskie kabarety. Mam kawał. Dlaczego czarne króliki są takie szybkie? Bo wolne siedzą w więzieniu, hehehe. A ktoś mnie dotyka. Pomocy. Pomocy.
Witam serdecznie, dzisiaj zapraszam na bardzo pyszny pasztet z królika.
Mów po angielsku in the round. Round. You are kumać? Bożuniu najdroższa, Szymek, ile ty masz z angielskiego? Jeden? <laughs> Fuck you, bitch. No thanks. Oh, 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 oh. I'm Ninja Bridge for this is y, wyspa.
Ile dałem, by zapomnieć się?
I'm killing opponent. I'm killing uh, this is people. Co? Powiedz szybko. Nam chuja dali. Tato, przepraszam, a!
Nie przeklinaj, bo to w... nieładnie.
Dlaczego nie ma wyzwań na przykład z Fortnite'a?
Czy coś innego?
No takie piszecie komentarze, co poradzę? Masz najlepsze koszulki na świecie.
Elo, Benz!
Stroluj starego na teleprank. Zrobię to, ale to nie jest reklama. Dobra, zrobiłem już cztery pranki. Przesłuchamy sobie. Czy potrzebna jest lodówka? trzydzieści cztery sekundy. Słuchamy.
Tak, słucham?
<laughs>
Halo, halo? Dzień dobry.
Tak, słucham?
Pierwszy raz to słucham.
Mieszkam niedaleko i chciałem się zapytać, czy potrzebna jest lodówka.
Dzień dobry.
Jak nie, no to proszę znosić, ja z, z miłą chęcią ją wezmę.
Ale, ale jaka lodówka?
Yy, no jak to nie? A telewizor jest ogólnie potrzebny?
Nie, żadnego telewizora nie potrzebuję.
Aj tam, <laughs> przesadzacie. Będę za dziesięć minut pod domem, to zadzwonię i coś zabiorę.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia.
Puść najgłośniejszy R królikowi na... Co? Wyślę ci paczkę, podaj adres! Yy, pochodzę z Pitulic, tam gdzie jeden dom i siedem ulic. Królika jedzenie przez dwadzieścia cztery godziny. O, yy, yy. Naucz królika słowa Elo, Benz! Graj w C S G O. X D D D D. Nie napisałeś dokładnie, w co mamy grać, więc wyścig zbrojeń! Ja tak długo w tą gierkę nie grałem, że nawet mi ranga wygasła. I nie wiem, jaki mam poziom skilla. O, tam jest gościu. Jest kill! Pierwszy kill od trzech lat!
O kurwa, rzeczywiście!
W ogóle teraz się skapłem, że my nie gramy w wyścigu zbrojeń, tylko jakąś demolkę, nie? Wow!
Hello.
Jaki sneaky biki! Kurde, dobił mnie. trzy, dwa, jeden. Oj, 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 plecy! Jeszcze na blisko był typo. O, co gnoju? Łyso ci.
Nope.
Нихуя себе тут размотал, блядь.
Shut up! Niech Maciek zagra w Skywarsy.
Ja tylko montuję filmy.
Zrób disa.
Ej, la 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 la, but ci się rozwala, się nie wypowiadaj, ze świniami gadaj.
Na królika i my zaśpiewaj przez około dziesięć sekund. Ej, ej, królik to dzban, nie chcę go znać, ej! Taki biedak z niego, a popołudniami przygryza Kinder Bueno! Twój głos nadaje się do T V N-u. Ty mnie hejtujesz czy komplementujesz? What the fuck? Zrób łódkę dla Teoboka, niech pływa w wannie albo w basenie. Najpierw zamiast Teoboka postawimy na łódkę konia. Ale chociaż nauczyłem się robić łódkę z papieru. Przedłużaj filmy do dziesięciu minut. Lepiej nie, bo ten królik nie przeżyje? O co ci chodzi? Szymek, kupiłem twoją koszulkę! Wyślij zdjęcie na P W. Nie popłacz się challenge? Ale proste. Cześć! Pewnie myślicie, że to kolejna głupia historia miłosna. Otóż nie. Ona udowodni, że wiek to tylko liczba. Hmm, dobra. I z pozoru dzieci mogą czuć miłość. Dobra, dobra. Ona Piotrek lat dwanaście miał skina Lil Pipa.
O, Lil Peep. Ona Wiktoria lat jedenaście i pół. Oj, rozkręca się historia. Grali razem na serwerze S K K F-a. my c s k k f kropka net, polecam. Nie polubili się na początku. Dlaczego? Bo Piotrek ukradł diaksy Wiktorii. Okej. <laughs> Dobra historia. Wiktoria mówiła, że Piotrek jest głupi, ogółem to debil. <laughs> Piotrkowi było smutno, bo ona wpadła mu w oko. Uuu. <laughs> Połowę serduszka miała. Piotrek ją przeprosił i codziennie wykradał jej kwiatka do skrzynki. A że dawał kwiatka, nie wykradał. Zaczęli gadać codziennie na Discordzie. Uuu. Po miesiącu Wiktoria powiedziała magiczne słowo. Piotrek powiedział K C T. Spotkali się nawet raz, było miło, nawet dali sobie, macie na obrazku. Wiktorii skończył się V I P na serwerze i nie miała jak kupić. Smutne. Piotrek wsiadał na rower, pojechał kupić jej P S C za pięćdziesiąt złotych. Jak wracał, potrącił go kierowca po marihuanie. Zmarł na miejscu. Game over. Kierowca uciekł z miejsca zdarzenia. Wow. Piotrek umarł z kodem P S C z napisem dla mojej kochanej Wiktorii w ręku. Nawet się nie dowiedział, że Wiktoria jest z nim. Co? <laughs> Czemu ta historia się skończyła? Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to znicz na czacie. Proszę, proszę, Elo Ben!